Proxima to nieco inna powieść od swojej poprzedniczki, czyli Zagubionej przyszłości. Nie ma tu już socjologicznych problemów ludzi zamkniętych na zbyt długo w ograniczonej przestrzeni. Żądni władzy nad ludzkością psychopaci to pieśń przeszłości, a na pierwszy szereg wychodzi nauka i eksploracja. Zaczynamy od krótkiego opisu ekspedycji oraz sprawozdań z podróży na Proximę, po której zbadaniu astrobolid z naukowcami ma udać się do Alfa Centauri. Dowiadujemy się planów, szczegółów oraz faktu, że na pokładzie leci też para z Celestii, statku Arki z tomu pierwszego. Z uwagi na brak nadświetlnej komunikacji czy napędu, nie ma możliwości pomocy z Ziemi, więc dzielni naukowcy, jak prawdziwi odkrywcy z dawnych czasów, są zdani tylko na siebie. Siebie i wyrafinowaną technologię, czasami przypominającą tę ze Star Treka. Już na początku ze sprawozdań dowiadujemy się, że w układzie Proximy odnaleziono życie. I to nie wszystko. Część dowodów sugeruje życie inteligentne, a przynajmniej odnaleziono jego ślady, tyle że nie doszło do kontaktu. A tymczasem informacje wysyłane na Ziemię ulegają zakłóceniom, zaś naukowcy spierający się o ich pochodzenie zauważają w nich matematyczne regularności. Sugeruje się ingerencję w sygnał, gdzieś po drodze z astrobolidu na Ziemię, a o tym naukowcy z ekspedycji nie mogą przecież wiedzieć. Wspominałaś jednak o jakichś zagadkowych zakłóceniach. Właśnie do tego zmierzam. Centrala bazy wyprawy astrobolidu zainstalowana została na księżycu planety nazwanej Urpa, krążącej w odległości trzydziestu milionów kilometrów od Proximy. Stąd materiały nadano do stacji przesyłowej wielkiej mocy, pracującej bez obsługi. Stacja ta obiega księżyc Urpy, jako sztuczny księżyc. Reflektor antenowy skierowany jest na Słońce, przy czym snop wysyłanych fal jest na zakresach najkrótszych bardzo wąski. Materiały odbierane są przez stację przesyłową Międzynarodowej Akademii Nauk, która krąży wokół Ziemi jako jej sztuczny satelita. Otóż w otrzymanej tą drogą audycji w trzeciej godzinie odbioru nastąpiły zakłócenia typu interferencyjnego, trwające około dwudziestu pięciu minut. Później już się nie powtórzyły. Przeprowadzona w czasie zakłóceń kontrola wykazała, że przyczyna ich nie tkwi w odbiorze. Nie jest również prawdopodobne, aby zakłócenie nastąpiło w czasie biegu fal między nadajnikiem a odbiornikiem. Skąd ta pewność? Rzucił pytanie Brazylijczyk. Na przykład jakaś chmura gazu kosmicznego silnie zjonizowana, podsunął klimatolog. Zakłócenia nie mają charakteru przypadkowego, przerwała Rem. Wyrażając się ściślej, wykluczone, aby przyczyną ich były jakieś zjawiska natury. A więc występowały w ściśle określonym porządku, żeby nie powiedzieć w sposób planowy. Szybko przenosimy się na Proximę, na której planetach trwają prace badawcze. Podejście naukowców jest bardzo humanistyczne i ludzkie. Dla każdego z nich ważne jest, by nie zniszczyć przypadkowo obcego życia, choć niektóre badania są dość inwazyjne, szczególnie te geologiczne i sejsmiczne. Z jednego z tych badań wynika zresztą niebezpieczna sytuacja oraz pierwszy dramat z uszczerbkiem na zdrowiu. Cała powieść to w zasadzie relacja z ekspedycji, z działań na planetach układu Proximy oraz mnóstwo naukowych rozważań, stawianych hipotez i budowanych teorii.
Nasi odkrywcy krok po kroku poznają historię układu planetarnego oraz katastrofy, która musiała tu nastąpić. Natomiast ślady zachowanej, wciąż działającej technologii nijak nie pasują do napotkanych żywych istot, ani do roślinności na badanej planecie. Dzięki sprytnym rozwiązaniom technologicznym zabieramy się też z parą naukowców w podróż podziemną. Napotykamy niezwykłe rodzaje życia, a przygody z czystej nauki chwilami przeradzają się w niebezpieczeństwa. Nie mamy więc tu do czynienia tylko z czysto akademickimi rozważaniami. Dzieje się, ludzie brudzą sobie ręce i nie każdy przeżywa. Wśród załogi astrobolidu dochodzi też do osobistych perypetii, a głębsze uczucia potrafią skomplikować sprawy międzyludzkie. Czytając Proximę nie mogłem się pozbyć uczucia, że już gdzieś widziałem podobny styl prowadzenia powieści, czyli dużo naukowych hipotez i rozważań, aż w końcu to do mnie dotarło. Proxima przypomina mi nieco Gigantów Jamesa Hogana. Chociaż giganci powstali dużo później. Jeśli nastawiacie się na dużo akcji, spotkań z obcymi i walki o przetrwanie w obliczu krwiożerczych bestii z obcej planety, to się zawiedziecie. Oczywiście konfliktów i niebezpiecznych czy dramatycznych wydarzeń tutaj nie brakuje, ale wynikają one raczej z faktu, że dumni, ale i szlachetni ludzie zechcą raczej poświęcić własne życie niż ryzykować uszkodzenie niesamowitych podziemnych konstrukcji czy spowodować śmierć lokalnych form życia. Ten optymizm, humanitarne podejście oraz niezachwiana wiara w potęgę nauki i technologii przebrzmiewa przez całą powieść i nadaje jej ton. Odkrywamy nowe, badamy nieznane, czujemy się trochę tak, jakbyśmy sami byli na tych obcych planetach i ich księżycach, próbując odcyfrować przeszłość ze szczątków cywilizacji, której już nie ma. Trafia się nawet wątek paleoastronautyczny z udziałem Temidów, którzy nie posiadają zaawansowanej technologii. Gromadzący się na brzegach Temidzi okazywali wyraźne podniecenie, nawołując się gwizdami. Były tam nie tylko osobniki dorosłe, ale i dzieci. Niektórzy Temidzi kucali, opierając tułów o ziemię. Inni prostowali się, zapatrzeni w przelatującego łazika, a nawet kilku, widać śmielszych, uczepiło się tratw i próbowało płynąć na spotkanie robota, zapamiętale wiosłując. Na wyspie, którą przed dwiema godzinami opuścił René po nieudanej wyprawie ratunkowej, zebrali się na brzegu niemal wszyscy mieszkańcy. Łazik krążył teraz nisko nad skałami, szukając dogodnego miejsca do lądowania. Patrz, patrz, co się dzieje! W głosie zoologa Ingrid wyczuła najwyższe zdumienie. Rzeczywiście na wyspie działo się coś niezwykłego. Gdziekolwiek robot przelatywał nad głowami Temidów, wywoływał całkiem nieoczekiwaną reakcję. Nie strach, ani też wrogość i determinację, lecz chyba radość i zachwyt. Gwizdy zlały się w jękliwą pieśń, ręce wyciągnęły ku górze, szeroko otwarte oczy bez lęku wodziły za przelatującym fenomenem. Zoolog przebierał palcami po klawiaturze. Był już nad wysepką. Temidzi rozstąpili się przed robotem, tworząc szerokie wolne koło. Gdy osiadł, krąg nieco przybliżył się, a chóralnym, przeciągłym gwizdom towarzyszyły swoiste pokłony wyrażające najgłębszą cześć. Gospodarze wysp jakby na komendę zaczęli kołysać się to w prawo, to w lewo, przestępując z nogi na nogę i wykonując wyciągniętymi przed siebie rękami dość harmonijne ruchy, przypominające pływanie.
Wydawało się, że witając łazika, cała przyroda roztańczyła się w rytmicznych pląsach. Temidzi bowiem wylegli setkami z pieczar i wypełnili teraz kotlinkę między skałami tak gęsto, że w rytm ich pokłonów zaczęły również kołysać się wielkie krzaki zarastające pobliste skałki. Rozumiesz coś z tego? Zapytał René. Najwidoczniej tańczą i to chyba z radości, odparła Ingrid. Bohaterowie powieści nie są tu może zbyt szczególnie interesujący. To przede wszystkim naukowcy podczas ekspedycji i na tym powieść się skupia, choć mają swoje uczucia i te potrafią stanąć na drodze do zrozumienia badanych fenomenów. W pamięci została mi tylko biedna Zoe, ale dlaczego jej losem się przejąłem, musicie przeczytać sami. Końcówka powieści przyspiesza, w sensie układania odkryć w jedną spójną całość przeszłości układu Proximy i hipotetycznych losów jej inteligentnych mieszkańców. Szczegóły przedstawione na zakończenie fascynują śmiałymi rozwiązaniami i każą spojrzeć inaczej na wcześniejsze odkrycia, ale i my sami też zmienimy opinię o niektórych dziełach S F napisanych już w obecnym tysiącleciu. Jest bardzo ciekawie i satysfakcjonująco oraz oczywiście łapiemy się na haczyk, by sięgnąć po tom trzeci, czyli Kosmicznych Braci. Jeśli lubicie odkrycia, badania i fantastykę naukową eksploracyjną, posługującą się ciekawymi technologiami, to to jest powieść dla Was. W tym filmie to już wszystko, moi drodzy, i widzimy się w następnym materiale.